Witam wszystkich na kolejnym odcinku Porad z Fizjoterapii na moim kanale i dzisiaj zajmiemy się elementami terapii stawu ramienno-łopatkowego naszego barku, a dokładnie dzisiaj propozycja ćwiczeń na odzyskanie rotacji zewnętrznej w naszym stawie. Także zapraszam. Za rotację zewnętrzną odpowiada mięsień nadgrzebieniowy, podgrzebieniowy, obły mniejszy, tylna część mięśnia naramiennego. Tyle anatomii, będą linki, warto z nich skorzystać w celu uzupełnienia dzisiejszego odcinka. Każda osoba, która miała uraz w stawie barkowym, czy tam stawie ramienno-łopatkowym barku, czy to bardzo problematyczny, czy mniej, zauważyła, że ma problem z rotacją zewnętrzną i jednocześnie jest to bardzo takie dość bolesne, jeśli chodzi o jakby ćwiczenia w odzyskiwaniu tej rotacji. Ręka, jakikolwiek ruch ręki zgiętem w stawie łokciowym do tyłu powoduje, że dłoń ucieka nam w kierunku brzucha. Nie jesteśmy w stanie zrobić tego ruchu, tylko on nam tak ucieka tu w ten sposób. No i dlatego dzisiaj kilka będzie propozycji dla właśnie tych ćwiczeń, żeby jakoś z tym dać sobie radę. Oczywiście ćwiczenia na rotację zewnętrzną nie wprowadza się w pierwszych dniach po ściągnięciu gipsu czy tam jakiegokolwiek unieruchomienia. Są inne ćwiczenia, które powodują jakieś tam rozluźnienie, formy mobilizacyjne, ale też można to wprowadzać w ramach całej tej rehabilitacji. Też nie czekać jakby gdzieś tam za parę tygodni, bo ten przykurcz może się taki zrobić w tych mięśniach, że będzie potem jeszcze trudniej odzyskać ten ruch. Rotacja zewnętrzna jest nam jednak bardzo potrzebna. Dobra, zaczynamy. Słuchajcie, proste ćwiczenia na zrobienie jakby odbudowę rotacji zewnętrznej. Słuchajcie, pierwsza rzecz, będę tak udawał, tak jak te osoby mają. Po ściągnięciu gipsu najczęściej macie w ten sposób tą rękę, lekki przykurcz może być w łokciu. To bierzemy i kładziemy ją sobie na stół, tak żeby było rozluźnienie. Jeśli tu już będziecie mieć to rozluźnienie, następnym ćwiczeniem jest dociskanie łokcia do ciała, ale nie robimy tego w ten sposób. Ciało będzie Wam chciało uciekać w kierunku łokcia. Nie, robimy tylko ruch łokciem. Dociskamy łokieć, utrzymujemy kilka sekund, powiedzmy 5, rozluźniamy, powtarzamy to z 10 razy po 5 sekund. To jest jakby pierwsza forma tego ćwiczenia. Następnie robimy coś takiego, że dłonią robimy taki ruch.
Hop. I momentalnie poczujecie, że się zwiększa Wam napięcie. I oczywiście znowu w tym ustawieniu możemy sobie ćwiczyć łokieć, czy tylko utrzymywać tą dłoń. A cała zabawa polega na tym, żeby w ten sposób powolutku, dzień po dniu, doprowadzić rękę do tego ustawienia, gdzie trzymam łokieć przy ciele, tu będzie wszystko ponapinane, będzie się wszystko trzęsło i tak ją ćwiczyć w tym ustawieniu. Oczywiście rozluźniam się i za chwilę znowu staram się dociągnąć łokieć i znowu utrzymać to ustawienie. Będą duże takie siły naprężeniowe na początku, z czasem to będzie się zmniejszało. Kolejnym ruchem, jak już byśmy osiągnęli takie coś, możemy robić obrót dłoni. Oczywiście tu będzie problem czasami w rotacji w stawie łokciowym po unieruchomieniu związanym z problemami w barku. Ale jeśli jesteście w trakcie rehabilitacji, no to ten fizjoterapeuta pracuje z Wami nad wszystkimi strukturami, które są związane jakby biomechanicznie z naszym chorym stawem. Więc powolutku robimy obrót w ten sposób. Patrzcie, co się dzieje. Ustawienie przedramienia już jest troszeczkę inne, jednocześnie tu także następuje rotacja. Czyli samym takim ruchem, jak już tu ładnie się utrzymamy, a kiedy będzie prawidłowo? Wtedy, kiedy położycie sobie drugą rękę i poczujecie, że to jest to samo. I robimy sobie ten ruch i znowu sobie ćwiczymy i ćwiczymy. Jeśli już nam... O, burza idzie. Jeśli już by nam się chciało, już byśmy zrobili te ćwiczenia w tej pozycji, to wtedy ustawiamy sobie kartkę papieru na śliskiej powierzchni. I teraz robimy ten ruch. Ja mam książkę, bo moja tutaj powierzchnia jest zbyt duże tarcie się wytwarzało, więc pomagam sobie w ten sposób. Chodzi o to, żeby robić ruch jakby w odciążeniu. Kartka ślizga się po stole i robimy rotację. Zostajemy kilka sekund i wracamy. I znowu rotacja, kilka sekund i wracamy. I kolejny ruch to jest w tym ustawieniu ta sama sytuacja. Cyk, jadę gdzie najdalej mnie ciągnie, trzymam kilka sekund, wracam, odpocząć, 5-10 powtórzeń po 5 sekund. W ten sposób powolutku przy wykorzystaniu kartki tak zwane ćwiczenia w odciążeniu będą nam pomagać w zakresie. O, to kolejnym ćwiczeniem będzie to samo ćwiczenie, tylko teraz ręka chora będzie chciała iść w kierunku rotacji wewnętrznej, a ta nas blokuje i ona tutaj blokuje. Łokieć jest cały czas przy ciele. Wszystkie ćwiczenia robimy z łokciem przy ciele.
Ona nas blokuje, ta zdrowa, czyli nie dopuszczamy do rotacji wewnętrznej, wytwarza się napięcie i po 5 sekundach robimy rozluźnienie, około 5 sekund i czy sobie pomagamy, czy tylko ręka idzie jak najdalej możemy. Oczywiście łokieć przy ciele, tak? I wracamy. Jest to tak zwana poizometryczna relaksacja mięśni, czyli tak zwany nasz PIR. Jeszcze raz pokazuję. Ręka chora, ręka zdrowa blokuje ruch ręki chorej w kierunku rotacji wewnętrznej. Trzymam sobie to około 5 sekund, rozluźniam się na 5 sekund i łokieć przy ciele, odjeżdżam jak najdalej mogę, tak? I oczywiście, słuchajcie, każdy ten ruch, żeby nie było takich przyruchów. Jeśli będzie coś nie tak, zrobicie coś takiego, to już samym pracą ciałem, czyli korektą, już będziecie mogli sobie poprawić tą rotację zewnętrzną. Ostatnią wersją, takim ćwiczeniem, to już jest dla tych osób, które są już w większym stopniu zaawansowane, mają już jakąś ruchomość, mamy już taką te 2, 3, 4 miesiące rehabilitacji. Różnie to bywa w zależności od urazu. Możemy wykorzystać do PIR-u, czyli do poizometrycznej relaksacji mięśni, gumę. Czyli ustawiam w ten sposób, popatrzcie, wystarczy robię cyk, mięśnie mi się napinają, a potem powolutku luzuję, ładnie mi się to tu rozciąga, wręcz mam jeszcze tutaj skurcz tak zwany ekscentryczny, wykorzystuję tutaj ćwiczenia. I znowu trzymam chwilę, około 5 sekund, tutaj tego luzu nie będzie, tylko w ten sposób pozwalam gumce z łokciem przy ciele, żeby rozciągała. I znowu, jeśli będziecie uciekać, a będziecie uciekać na początku, no to skorygować. Albo nie dopuszczać się do tego zakresu, gdzie, o, to już będzie błąd. Jeśli ja zrobię tak, jest ok, tak, tak, to jest ok, ale nie może być tak. Jeśli mam ten problem, zostawiam rękę i albo prostuję ciało, albo wracam dłonią do zakresu, który pozwoli mi odczuć ulgę i tą ruchomość poprawić. I jeszcze jedna rzecz. Nie robimy ćwiczeń do granicy, nie do bólu. W ogóle nie może być bólu. Jedynie co możecie czuć, to jakieś rozciąganie. Także to jest taka moja porada na tą rotację zewnętrzną, która jest naprawdę dużym problemem, bardzo częstym, jeśli chodzi o urazy w barku. Także to na tyle. Subskrybujcie tam, udostępniajcie i tak dalej. No i do następnego razu. Cześć.